Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, któż jak Bóg. Witamy Was bardzo serdecznie i kontynuujemy nasz niezwykły serial o Ziemi Świętej, o miejscach związanych z tajemnicą męki, śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa. W naszym studiu nasz gość, pani Agnieszka Czyż-Mańkowska. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Wyciskamy z pani wszystko, co się da, a jest z czego. Dobrze, jak ktoś ma coś do powiedzenia, to wtedy warto go zapraszać, bo jedni słuchamy drugich, aby się ubogacać. Ziemia Święta, niezwykłe miejsce na tej ziemi, dotknięta obecnością samego Pana Boga. Nie zawsze można do niej pielgrzymować ze względu na, na sytuację, która była, jest i obawiam się, że może się powtórzyć, chociaż modlimy się o pokój w Ziemi Świętej. Pani Agnieszko, skoro nie możemy tam pojechać, proszę powiedzieć, czym jest Jerozolima? Czy Pan Jezus tak często tam chodził, czy tylko poszedł raz w życiu, wtedy, kiedy oddawał za nas życie na drzewie krzyża? Co oznacza nazwa tego miasta? Co jest szczególnego, że wszyscy tam wracają i chcą wracać?
Rzeczywiście jest to temat taki bardzo szeroki. Myślę, że warto rozpocząć od etymologii samego słowa. Jerozolima zawsze postrzegana była w takich dwóch wymiarach. Pierwszy wymiar to ten ziemski, czyli nawet samo słowo Jerozolima określa nam położenie geograficzne, tak? Czyli jest to miasto położone na terenie dawnej Palestyny, na terenie dzisiejszym administracyjnego Izraela i my wiążemy to miejsce konkretnie z tamtą przestrzenią geograficzną, topograficzną. Wiemy, że Jerozolima, tak jak ważne miasta w czasach starożytnych, położona jest na wzgórzach, symbolicznie mówimy, że na siedmiu wzgórzach, ale są takie góry bardzo istotne, tak jak Góra Oliwna czy Syjon chrześcijański, a więc góra zawsze była takim miejscem ważnym także obecności i tej relacji z Bogiem. Jerozolima jako miejsce ziemskie, do którego pielgrzymują chrześcijanie, ale nie tylko, pielgrzymi z całego świata, ale także Jerozolima w tym wymiarze duchowym, w tym wymiarze niebieskim. Ukuło się nawet takie powiedzenie, kto nie był w Jerozolimie ziemskiej, nie wstąpi do Jerozolimy niebieskiej. Psalm mówi nam o tym, uradowały się moje stopy, już stoją u Twych bram, o Jeruzalem. Jeruszalaim, po hebrajsku Ir miasto, Shalom pokój, czyli miasto pokoju.
A czym się różni określenie, że wstąpiłem na Syjon, a wszedłem do Jerozolimy? Czy to jest pokrewne?
Jest to związane z, jest to związane z takim trudem, z podejmowanym trudem podróży. Góra zawsze w kluczu biblijnym była miejscem relacji z Bogiem. Mamy górę Synaj przecież, gdzie Mojżesz otrzymuje dekalogos, czyli dziesięć słów, dziesięć przykazań, a więc miejsce właśnie tej Bożej obecności. Mamy Górę Oliwną, mamy Syjon, mamy także Górę Kuszenia, która przecież również w tym czasie Wielkiego Postu przywołuje nam czas kuszenia Chrystusa i Jego obecności czterdzieści dni na pustyni. A więc góra zawsze wiąże się z jakimś wysiłkiem, z jakimś trudem. My na górę musimy wejść. I nawet w tym języku biblijnym, kiedy my do Jerozolimy wjeżdżamy, to nie powiemy jako przewodnicy, że proszę Państwa, wjeżdżamy teraz do miasta Jerozolima, tylko my mówimy, że wstępujemy, tak? Właśnie korzystając z tych zapisów nakazującym nam wspomnienie tego podjęcia trudu, bo jest to miasto położone na górze, ponad osiemset metrów powyżej poziomu morza. Jeżeli jedziemy tam od strony Jerycho, to warto też powiedzieć, że Jerycho położone jest na wysokości minus czterysta mniej więcej, tak? Tak jak Morze Martwe, minus czterysta siedemnaście metrów poniżej poziomu morza, więc musimy pokonać tę wysokość ponad tysiąc dwieście metrów wysokości, a więc my do Jerozolimy wstępujemy, my do niej jakby nie wchodzimy, tylko wstępujemy, a więc musi to zawsze wiązać się z jakimś trudem, który podejmujemy. Pielgrzymowanie do Ziemi Świętej też wiąże się z pozostawieniem swojej codzienności, takich trudów, które mamy na co dzień, różnych spraw, kłopotów, bo my musimy zostawić tę przestrzeń swoją codzienną, aby wyruszyć w, taki, w taką przestrzeń, która jest przez wiele osób postrzegana zupełnie inaczej. Jest takie powiedzenie, że do Ziemi Świętej jak ktoś jedzie, to łamie stereotypy, a wzmacnia fundamenty. I rzeczywiście Jerozolima jako miasto też ma coś takiego w sobie. Jest miastem niezwykłym, jest miastem, tak jak powiedziałam, pokoju. Jeruszalaim, miasto pokoju. Al-Quds dla muzułmanów, dla chrześcijan Jeruzalem, święte miasto Jeruzalem. I nawet kiedy mówimy Jerozolima, my utożsamiamy to wtedy z miejscem geograficznym, a kiedy mówimy Jeruzalem, myślimy o tej Jerozolimie niebieskiej.
Pan Jezus zapłakał nad Jerozolimą, to znaczy, że ją bardzo kochał. Czym była Jerozolima dla Żydów? Czym jest dzisiaj także?
Jerozolima jest miastem świętym dla trzech religii monoteistycznych. Po grecku mono znaczy jedna, czyli dla wyznawców judaizmu, dla wyznawców islamu i dla wyznawców Jezusa Chrystusa, Boga żywego, to Jerozolima jest miejscem najważniejszym. Dla muzułmanów to jest trzecie miejsce po Mekce i Medynie. Dla wyznawców judaizmu takim najważniejszym miejscem jest Ściana Płaczu, czyli to jest pozostałość świątyni jerozolimskiej, świątyni, do której mieli obowiązek pielgrzymować Żydzi trzy razy do roku. Było to święto tygodni, było to święto namiotów, tak zwane Sukot, i święto Paschy. I to właśnie na święto Paschy wszystkie rodziny musiały przyjechać do Jerozolimy, która położona była w odległości około stu, stu dwudziestu, w zależności czy mówimy tutaj o tych Żydach zamieszkujących okolice Jeziora Galilejskiego, czy mieszkających na południu, ale zawsze wiązało się to z trudem podjętej podróży, która często mogła trwać od kilku do kilkunastu dni.
No właśnie, pewnie Pismo Święte tego nie precyzuje do końca, nie jest to objawione, ale ile razy Pan Jezus mógł być w Jerozolimie jako ten, który się urodził w Galilei?
Tak naprawdę na kartach Pisma Świętego my mamy ten moment, kiedy Jezus ma dwanaście lat i wtedy udaje się do Jerozolimy ze swoją rodziną i rodzice szukają go. Kiedy wracają, okazuje się, że Jezusa nie ma ani z matką, ani z ojcem. Dlaczego? Okazuje się, że te podróże, te dłuższe podróże, które trwały od kilku do, do kilkunastu dni, yy, sprawiały, że podróżowano takimi tabunami, tak? Czyli to były takie grupy kobiet i grupy mężczyzn, bo w tej tradycji mężczyźni i kobiety nie podróżowali razem. I kiedy wieczorami spotykały się te grupy mężczyzn i kobiet, aby wspólnie spożyć posiłek, aby porozmawiać, aby się spotkać, okazało się, że Jezusa nie ma ani w tej grupie kobiet, ani w grupie mężczyzn. Dlaczego mnie szukacie? Przecież jestem w domu swojego Ojca. To pokazuje też, podkreśla, że dla Jezusa ta świątynia jerozolimska była takim miejscem, miejscem ważnym, tak jak dom. Pomimo że mieszkał w Nazarecie, przecież pomagał swojemu ojcu, rzemieślnikowi. My mówimy cieśli, ale to hebrajskie słowo określające zawód Józefa przypisuje jednak jemu pracę w materiale, który był tam dostępny, czyli to mógł być kamień, niekoniecznie tylko drewno, a więc wiemy, że pomagał swojemu ojcu. A więc ten jeden raz na pewno to był ten moment, kiedy miał dwanaście lat. Jeszcze z punktu widzenia przepisów żydowskich nie był pełnoletni, czyli jeszcze był przed taką dojrzałością religijną, a więc mógł podróżować zarówno z mamą, jak i z tatą, stąd właśnie ta dezorientacja. Natomiast drugi raz, który my mamy określony w Ewangelii, to jest moment, kiedy Jezus zapłakał nad Jerozolimą. Nie pozostanie w tobie kamień na kamieniu. To jest moment, który my wspominamy przy okazji Niedzieli Palmowej. I wtedy widzi Jerozolimę która nie poznała swojego Zbawiciela, tak długo wyczekiwanego. W tym miejscu, ewangelicznie wiązanym właśnie z tym momentem, kiedy Jezus płacze, wybudowany został mały kościółek, właściwie kaplica Dominus Flevit. Pan zapłakał.
To on jest w kształcie łzy.
Tak, tutaj rzeczywiście włoski architekt, który znany jest w Ziemi Świętej, bo pozostawił po sobie wiele dzieł, wiele pięknych bazylik, kościołów, kaplic. Jego zamysł był taki, aby powiązać to, co, o czym mówi Ewangelia, z miejscem, poprzez architekturę to uwypuklić. I rzeczywiście to miejsce Dominus Flevit, skąd widać piękną panoramę Jerozolimy, widać wzgórze świątynne, to jest to miejsce, gdzie w kształcie łzy Antonio Barluzzi nawiązuje do tego wydarzenia ewangelicznego.
Kiedy my jedziemy na pielgrzymkę, to no, dbamy o to, żeby się gdzieś przenocować, znaleźć lokum dla, dla nas, dla naszej rodziny, zależy jak jedziemy, żeby gdzieś coś zjeść. Jak to wyglądało za czasów, kiedy Pan Jezus chodził po ziemi, jak się nazywały te hotele w Jerozolimie, czy to była tylko Betania i ten gościnny dom Marty, Marii i Łazarza? Czy są jakieś ślady, które pozwolą nam odpowiedzieć na te pytania?
Myślę, że warto będzie odpowiedzieć na to pytanie już przy następnym naszym spotkaniu, bo jest to temat szeroki i wtedy będzie można opowiedzieć też o tych miejscach ważnych dla chrześcijaństwa w związku z czasem Triduum Paschalnego.
To taka zachęta, żebyście wrócili do nas w następnym odcinku, gdzie można znaleźć dobre lokum w Jerozolimie. Dzisiaj i kiedyś o tym powie pani Agnieszka, ale o wielu, wielu, wielu ważniejszych sprawach. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Któż jak Bóg?
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.